Upieczemy chleb ze skwarkami na drożdżach. Do miski dodaj sól, letnią wodę, pszenną mąkę chlebową, żytnią i żytnią pełnoziarnistą, drożdże, cukier, kminek i ocet. Listę składników znajdziesz w opisie, a następnie wyrabiaj ciasto przez dziesięć minut. Weź dwie garści skwarków, podziel je na pół, jedną połowę zostaw w całości, a drugą posiekaj. Posiekane mają nadać smak całemu chlebowi, a w te całe przyjemnie się wgryziesz. Dodaj do ciasta i pozwól się wymieszać. Wyłóż ciasto na opruszoną mąką stolnicę, również je oprósz mąką i składaj do środka, żeby uformować kulę. Wrzuć je do opruszonej mąką miski, przykryj i zostaw do wyrośnięcia, aż podwoi objętość. U mnie rośnie w piekarniku, w przeciwnym razie postaw w ciepłym miejscu. Wyrośnięte ciasto znowu na stolnicę i ponownie je kilka razy złóż w ten sposób. Za każdym razem składaj je mniej więcej do dwóch trzecich długości. Znowu uformuj kulę, jeśli masz okrągły koszyk do wyrastania, i obróć ciasto szwem do góry. Włóż do opruszonego mąką koszyka, posyp jeszcze trochę mąką i zostaw do wyrośnięcia na półtorej do dwóch godzin. W ten sposób będzie to wyglądać ładnie. Odwróć to na papier do pieczenia i włóż do żeliwnego garnka, który był przez dwadzieścia minut w piekarniku nagrzanym do dwustu czterdziestu stopni. Przykryj pokrywką i włóż z powrotem do piekarnika na dwieście czterdzieści stopni na pół godziny. Po tej pół godzinie zdejmij pokrywkę, zmniejsz temperaturę do dwustu stopni i piecz przez kolejne piętnaście do dwudziestu minut, aż chleb się zarumieni. Gotowy chleb wyjmij na kratkę, a jeśli chcesz mieć bardziej miękką skórkę, posmaruj go słoną wodą. Pozwól mu całkowicie ostygnąć i wtedy go pokrój. A jeśli przypadkiem zostawisz go bez absolutnie żadnego nadzoru na stole, to z pewnością zjedzą ci go całego, bez reszty. No to na razie, cześć!